Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zapewnienie maksymalnej wydajności tłumika samochodowego jest bardzo ważne. Aby to zrobić, oto jak prawidłowo go wyczyścić, zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Tłumik samochodowy, narzędzia do czyszczenia. Pierwszym krokiem w czyszczeniu tłumika jest jego demontaż. W niektórych przypadkach bardzo dokładne czyszczenie nie będzie konieczne. Dlatego można go wyczyścić zwykłym detergentem odtłuszczającym. W poważniejszych przypadkach potrzebne będą odpowiednie narzędzia i materiały do czyszczenia tłumika samochodowego, papier ścierny P80, P150, P220, P600 lub P1200, pasta ścierna, szmaty, soda kaustyczna, korek, do zamknięcia końcówek gorąca woda, małe śruby. Procedura jest prosta, oto jak wyczyścić inkrustowany wydech samochodowy. Jak wyczyścić inkrustowany tłumik samochodowy? Lekko podgrzej tłumik bardzo ostrożnie i zacznij go czyścić, drapiać jego brzuch papierem ściernym. W tym momencie nałóż paste ścierna i znów będzie jak nowy. Teraz będziesz musiał wyczyścić go wewnętrznie soda kaustyczna, zachowaj wszelkie środki ostrożności. Załóż fartuch, rękawiczki i przede wszystkim okulary ochronne. Teraz możesz rozcieńczyć soda kaustyczna gorąca woda, zamknąć jeden koniec tłumika za pomocą nasadki, a następnie napełnić go do połowy. Na tym etapie będziesz musiał również włożyć małe śruby. Teraz należy nim potrzasnać, aby zanieczyszczenia lepiej zeszły. Po co czyścić tłumik? Czyszczenie tłumika jest ważne dla jego prawidłowego funkcjonowania i zapewnienia maksymalnej wydajności, to właśnie w jego wewnętrznej części gromadzi się brud, zanieczyszczenia i pozostałości, które mogą go zatkać. Opublikowano w praktyczne poradniki konserwacja samochodu, czyszczenie samochodu, a WordPress Commenter Hello World.